Dzień dobry Państwu, to podcast o darmowych wydarzeniach w Warszawie, a ten odcinek dotyczy weekendu od dwudziestego piątego do dwudziestego szóstego marca. Omawiane wydarzenia pochodzą z serwisu W A W for Free, który to jest dostępny pod adresem waw cztery free kropka p l. Ja jestem Albert i zapraszam do słuchania podcastu Chyba Nie Wiem, dostępnego na Anchor, Spotify, Google Podcast czy Empik Go. A teraz zobaczmy, co też zaoferuje najbliższy weekend. A na początek nietypowo, bo wydarzenie od piątku do wtorku, ale bez poniedziałku i obowiązują wejściówki. Praskie Dni Teatru dwa tysiące dwadzieścia trzy. Od piątku od godziny dwudziestej, no i jak wspomniałem, we wtorek kończymy, a w poniedziałek możemy zająć się innymi wydarzeniami. Warszawa, Praga, Północ to już trzecia edycja przeglądu praskich teatrów. To okazja, której nie możecie przegapić, żeby bliżej poznać nasze teatry. Drodzy Państwo, myślę, że warto się zainteresować. Szczegółowa rozpiska, które teatry oczywiście na W A W for Free. Zapraszamy! A kolejne wydarzenie charakteryzuje się świetną grą słów. Przerób-My. Wiosna dwa tysiące dwadzieścia trzy. Od soboty dwudziestego piątego marca od godziny jedenastej do niedzieli dwudziestego szóstego marca. Praga Północ, Centrum Praskie Koneser. Przygotuj się na wiosnę z Przerób-My. Kup produkty bezpośrednio od twórców. Weź udział w warsztatach. Zobacz pracę ekspertów na żywo. Poradź się, pytaj. Bądź z nami. Znajdziecie tu między innymi wyposażenie i dodatki do wnętrz, upcyclingową modę, torby, torebki, akcesoria, unikalną ceramikę, autorską biżuterię, niepowtarzalne zabawki. Zapraszamy. A dla lubiących sporo chodzić, spacer po elektrowni Powiśle z przewodnikiem. Sobota, dwudziestego piątego marca od godziny czternastej. Śródmieście Elektrownia Powiśle Dobra czterdzieści dwa. Czy wiecie, że w trakcie trwania Powstania Warszawskiego elektrownia dostarczała prąd do szpitali, punktów strategicznych i dzielnic kontrolowanych przez powstańców? To na terenie elektrowni został zbudowany pojazd pancerny Kubuś, który wziął udział w szturmie na Uniwersytet Warszawski. Więcej ciekawostek. Wszystkie możecie odkryć poprzez najbliższego oprowadzania po elektrowni Powiśle. Zapraszamy. A sobota chciałaby Państwa również zaprosić na Światłocień w Elektrze, czyli koncert. Od godziny dziewiętnastej Śródmieście ulica Dobra trzydzieści jeden. Światłocień to założony w dwa tysiące dwudziestym roku zespół oferujący zróżnicowaną paletę muzycznych odczuć. Od melancholijnych melodii przez romantyczno-soulowe groovy, po typowo energetyczne rockowe granie. Wszystko to w minimalistycznym składzie jazzowego trio, kontrabas, perkusja, gitara. Zapraszamy, drodzy Państwo. Wstęp oczywiście wolny.
A wszystkich fanów makiet, pociągów pragnę zaprosić na wystawę makiet i modeli kolejowych. Niedziela dwudziestego szóstego marca od godziny jedenastej, Targówek, ulica Radzymińska sto dwadzieścia jeden. Lubicie pociągi? Zapraszamy na wystawę makiet i modeli kolejowych. Warszawscy pasjonaci we współpracy z Bydgoskim Klubem Modelarzy Kolejowych zapraszają do podziwiania makiety modułowej z ruchomymi modelami pociągów. Jeśli zawsze fascynowały Cię kolejki elektryczne, modele, precyzyjne makiety krajobrazów i wijące się tory, nie możecie zabraknąć. Zapraszamy! A ostatni dzień tygodnia przyniesie również autorskie oprowadzanie po wystawie Niedenthal. dwudziestego szóstego marca od godziny trzynastej Śródmieście Dom Spotkań z Historią. Co zawierała walizka portfolio, którą przywiózł ze sobą do Polski Chris Niedenthal na spotkanie z polską agencją Interpress w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku? Jak opisywane były koperty z diapozytowymi, przepraszam, z diapozytywami wysyłane z Polski do redakcji zagranicznych? Jakimi aparatami posługiwali się na różnych etapach swojej działalności? Jak wyglądała jego praca w tamtych czasach, a jak wygląda dziś? O tym wszystkim opowie Chris Niedenthal w Domu Spotkań z Historią podczas autorskiego prowadzenia po wystawie Niedenthal. Zapraszamy. A na ostatnie omawiane wydarzenie obowiązują wejściówki. Drodzy Państwo, jak taką wejściówkę czy zaproszenie uzyskać, to odsyłam do szczegółowej informacji na W A W for Free. Dodam tylko, że będzie trzeba się pofatygować. Drodzy Państwo, międzykulturowe wieczory z muzyką, Gronicki, wieczór z polską muzyką ludową, niedziela dwudziestego szóstego marca od godziny osiemnastej, Artystyczny Dom Animacji. Zapraszamy na wielokulturową wycieczkę po różnych muzycznych krainach z akcentem kulinarnym. Międzykulturowe wieczory z muzyką to propozycja koncertów na niedzielne wieczory z polską muzyką ludową, a także romską, grecką i bałkańską. Wycieczka przez różnorodne kultury poprzez obcowanie z tradycjami, muzyką, tańcem i regionalnymi potrawami. Nie ukrywam, drodzy Państwo, że szczególnie regionalne potrawy są czymś, co do mnie przemawia. Po każdym koncercie odbędzie się poczęstunek, podczas którego zaserwowana zostanie tradycyjna potrawa związana tematycznie z danym regionem. Apetyczna uczta muzyczna i nie tylko do przeżycia w niedzielę. Zapraszamy. Drodzy Państwo, to była raptem garstka ze wszystkich wydarzeń. Więcej propozycji to nie tylko na weekend do znalezienia na W A W for Free. Tam też znajdują się szczegóły wydarzeń, o których opowiedziałem, oraz informacje o ewentualnych zmianach w tychże. Przypominam, że ja jestem Albert i zapraszam do słuchania podcastu Chyba Nie Wiem. Dostępny na Anchor, Spotify, Google Podcast czy Empik Go. Do usłyszenia już za tydzień. Pa, pa!